Spotkanie grupowe w formule targów jest wspaniałym momentem, kiedy możemy się spotkać z innymi członkami grupy. Wymieniamy tutaj doświadczenia. A co dla nas bardzo ważne, to spotykamy przede wszystkim dostawców, których jest tu dzisiaj chyba rekordowa ilość.
Rynek elektryczny w tych czasach no tak się szybko, dynamicznie zmienia. To jest potrzebne, nieuniknione. Siedzieć w miejscu, no to się człowiek nie rozwija. Spotkania też powodują to, że uczymy się rozwoju, tak można powiedzieć.
Coraz więcej nas jest, coraz więcej jest wystawców. Widzimy, że przynosi to obopólne korzyści.
Spotykają się dwie strony po prostu biznesowe, nie ma zawracania głowy, że tak powiem, jak to bywa czasami na otwartych targach. Są konkretni ludzie, którzy zadają bardzo konkretne pytania, a my tu jesteśmy po prostu, żeby wykorzystać ten czas jak najlepiej.
Najfajniejsze jest to, że wielu dostawców słyszę przez telefon, <clears throat> znam nazwiskami po mailach, a tutaj mogę im podać rękę, poznać się osobiście, kontakt z ludźmi na żywo. Nie przez telefon, nie przez maila, tylko na żywo. Fajna sprawa.
Tegoroczna edycja EL-SIGMA Expo 2019 jest dla nas wielkim sukcesem, ponieważ zjawiło się 48 wystawców, którzy bardzo skutecznie docierają do członków grupy elsigma. Mają możliwość porozmawiania z nimi. Dodatkowo motywatorem w czasie tych targów dla zwiedzających jest ufundowana nagroda w postaci skutera.
Dzieją się rzeczy naprawdę fajne, bo są i targi, gdzie możemy zaprezentować swoje produkty, później mamy bardzo fajny event sportowy. Kończymy wszystko imprezą grillową, gdzie już wszyscy na luzie możemy porozmawiać o sprawach nawet niezwiązanych z biznesem.
EL-SIGMA, patrząc na to, co się w ostatnich latach dzieje, wyróżnia się dość mocno pozytywnie pewnym poszukiwaniem rozwiązań, które robimy w celu progrupowym. Uważamy siebie za pewien podmiot, który ma za zadanie tak prowadzić swoje działania w taki sposób skutecznie, żeby wpływać pozytywnie na działania naszych firm członkowskich.